Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka T V, witam was na kolejnej reakcji na kanale, tym razem PIKERS X KONESER, towar ekskluzywny Prod PIKERS w nawiasie wideo. E, powiem wam tak, to jest odcinek testowy, bo powiem wam szczerze, nigdy nie byłem jakimś dużym fanem Pikersa, nie znałem jego, dalej nie znam jego numerów, nigdy go nie słuchałem dużo. Oczywiście mówiąc to, że nie jestem jego fanem, nie znaczy, że nie lubię jego muzyki, bo tak nie jest. Po prostu go nigdy nie słuchałem, nigdy nie, nie za bardzo jego muzyka była w moim życiu, słuchałem innych twórców. E, więc sprawdzimy sobie. Plus druga rzecz jest taka, że e, fanbase Pikersa nie wiem w ogóle, jak może przyjąć ten filmik, może po prostu im się to nie spodobać, że nagram reakcję do ich ulubionego rapera, więc nie wiem, jest to takie ciężkie, ciężkie środowisko, tak zauważyłem, bo ktoś tam wrzucał na jakieś tam YouTube, TikToki e, numery właśnie Pikersa, to był jebany, więc nie wiem, jak, jak wy to odbierzecie, no ale sprawdzimy sobie ten numer, Konesera słucham, więc przynajmniej w pięćdziesięciu procentach czuję się upoważniony, żeby nagrać do tego reakcję. Let's go.
Eksportuję płyty, eksportuję bluzy, importuję chipy, ona wpierw musi zasłużyć. Nie siedzę przybity, nie siedzę przepity. Padłem tu na dłużej, więc nie odpierdalam lipy. Mam ten towar ekskluzywny, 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 towar ekskluzywny.
Ej.
Pozwól, że się nie przedstawię. Nienawidzę ludzi i się gubię w tej sprawie. Chcę teraz tuzin tej w grudzie centralnie. Nie daję im buzi, są głupie przeważnie. Skoro robisz tyle ruchów, lepiej idź się pójść przejść. Suwaki podwójne.
To są te laski z tego, z TikToka, nie? Czy nie? Chyba tak.
Ważne. Skoro robisz tyle ruchów, lepiej idź się pójść przejść. Suwaki podwójny kubek, tak jak tu część. Pobieram te szmaty, bo otwarty klub jest. Byłem wysoko, koniec dniom, high and chuj flex.
Ej.
Siedzę na melinie z moją rodziną. Podaję szmaty dalej dla ulicy, jakbym w kontenery to wkładał ubrania. Przychodzi braciak z dobrą nowiną. Jak siedzę na chacie z kolejną dziewczyną, to wszystkie to wiedzą i nic do gadania. Louis Vuitton, Louis V, Fendi, Prada. Nienawidzony dom, ale
O, ten, te, te flow było zajebiste w tym momencie, kurwa. Went crazy, kurwa.
to wiedzą i nic do gadania. Louis Vuitton, Louis V, Fendi, Prada. Nienawidzony dom, ale trzęsie się kanapa. Wpadła tu na seks, ale przecież ma chłopaka. Ja mam towar ekskluzywny, na mnie dobrze leżysz, maca.
Louis Vuitton, Louis V, Fendi, Prada. Nienawidzony dom, ale trzęsie się jak kanapa. Wpadła tu na seks, ale przecież ma chłopaka.
Ej.
Ja mam towar ekskluzywny, na mnie dobrze leżysz, maca.
Eksportuję płyty, eksportuję bluzy, importuję chipy, ona wpierw.
Maca.
Czekaj.
Eksportuję płyty, eksportuję bluzy, importuję chipy, ona wpierw musi zasłużyć. Nie siedzę przybity, nie siedzę przepity. Padłem tu na dłużej, więc nie odpierdalam lipy. Mam ten towar ekskluzywny, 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 towar ekskluzywny.
Hej, hej, Sean wisi na mnie tak, jak saseta Prady.
Ej!
Ty zrobisz ziomka, gdy my, ty mamy te puby.
Ciągle pamiętam, jak chciała się zabić, więc głowa ciąży jak Balenciagi ona.
Nie no, PIKERS crazy, w chuj, dobrze się wpierdolił. Damn, zajebiste wejście, naprawdę.
Ekskluzywny, towar ekskluzywny, towar ekskluzywny.
Hej, hej, Sean wisi na mnie tak, jak saseta Prady. Ty zrobisz ziomka, gdy my dymamy te baby. Ciągle pamiętam, jak chciała się zabić, więc głowa ciąży jak Balenciagi ona ciąży. Ona mówi, że jest w ciąży. Lepiej nie zaczynać gadki, tematu nie drążyć. Nie mam na to czasu, ja popaki muszę zdążyć. Towar ekskluzywny, który krąży, krąży. Zjebie ci życie, jak fajnie się bawisz, a wasze składy nie dadzą mi rady.
Się bawisz. Ej, zajebiście to brzmi, kurwa, ty.
Ja z
Przekonanko pomału w chuj.
moim kumplem przypomnę zasady. Dziś wpadę w kluby, wpadę na te baby.
Zasady. Baby.
Nowa nuta napierdala z tuby. Wbijamy się w kluby, trzeba się pobrudzić. Trzymamy jej guzik, mam na bani ludzi. Pozjadałem zęby na robieniu muzy. Znów na twojej dzielni, jesteśmy bezczelni. Powód, dla którego ty tego nie udostępnisz.
Właśnie.
Robi z tego problem, on jest mniejszy niż plemnik. Jego przepowiednia się nie spełni, hej.
Eksportuję płyty, eksportuję bluzy, importuję ci.
Ej! Ej, dobre w chuj to jest, serio, no cap, zajebiście mi się to dobrze podoba, dobrze mi się tego w chuj słucha, ale beat Pikersa, tak, definitywnie beat Pikersa, pod Pikersa, bo dużo, nie wiem, przynajmniej mi subiektywnie lepiej na tym bicie brzmi, mimo że Koneser też dobrze poleciał.
Ona wpierw musi zasłużyć. Nie siedzę przybity, nie siedzę przepity. Padłem tu na dłużej, więc nie odpierdalam lipy. Mam ten towar ekskluzywny, towar. Mam ten towar ekskluzywny w słowach. Mam ten towar ekskluzywny, towar. Mam ten towar ekskluzywny w słowach.
Kurwa, no, fajne, podobał mi się, podobał mi się ten numer, tak szczerze i jakby mam to ubrać słowa. Mm, podsłuchajcie mi numery Pikersa, które uważacie, że są zajebiście dobre, może w podobnym klimacie do tego, ja je będę sprawdzał. Akurat PIKERS to jest jedyny taki artysta w sumie, którego muzy nigdy za bardzo nie... Ja tam znam parę kawałków jego. Ja nigdy nie byłem into, kurwa, PIKERS, wiecie o co chodzi, deep, nie? Kurwa, źle to zabrzmiało, ale wiesz o co chodzi. Wiecie o co mi chodzi. Nigdy nie byłem w dyskografii Pikersa za... za może taki kurwa zaznajomiony o z dyskografią Pikersa, to chciałem powiedzieć. Fajny numer, kurwa, dobrze się tego słuchało. Fajny klimacik yy, na klipie. No kurwa, pff, ładne, dobry numer, naprawdę dobry numer. I co mogę wam powiedzieć? Napierdalajcie dalej, gońcie za marzeniami i kiedyś wszyscy będziemy kurwa na szczycie, nie jak Grubson. Peace.